Elo, elo, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i oczywiście jestem Michał, to jest kanał Michał Games. No i witam was w kolejnym odcinku oczywiście z serii od zera do biznesmena z gry Farming Simulator 2019. A przed wami ukazuje się już mój piękny case, wysłużony ciągnik z głęboszem, ponieważ dzisiaj będziemy zajmować się dalej pracami właśnie na tym polu. Na nowym polu tak naprawdę musimy je przygotować sobie. Zaczynamy już od godziny 7, także po grubości lecimy. Tak to wygląda, tak sobie to obrałem. No troszeczkę cień tutaj jest, więc na razie jeszcze wszystkiego tak dobrze nie widać. Usunąłem tą górę troszeczkę tutaj. Nawet nie był to aż tak duży koszt, około 4000 mi to wyszło, więc nie jest źle. Oczywiście ten teren dałoby się zrobić lepiej, ale o tym troszeczkę porozmawiamy później, ponieważ teraz nie będziemy się zajmować tym polem. Bo tak naprawdę teraz zajmiemy się trochę porządkami na farmie, bo jest rozpiernicz. A czasami takie odcinki trzeba zrobić. Nie miałem czasu poza odcinkiem tego pogarniać, więc też stwierdziłem, że zrobimy sobie to na odcinku. Jak widzicie, no jeszcze tutaj stoi mój John Deere z przyczepą, bo nie zdążyłem go po prostu zwieść. Później zobaczymy, jak to pole w całej okazałości wygląda. Głębosz, bo pług mam dosyć mały, a głęboszem będzie dużo łatwiej to pogarniać, więc nie ma problemu. Freetrack powinien sobie dzisiaj fajnie radzić. No nie powinno być jakichś większych problemów, no ale wiecie jak to jest. Ja widzę, że no, 40 FPS-ów, no nie jest najlepiej z tymi FPS-ami. Natomiast na OBS-ie mam stałe 60, zobaczymy, na farmie pewnie będzie gorzej. Ale no wiecie, damy sobie jakąś radę. Ogólnie to widzicie, prawie 6 ton udało mi się rzepaku ogarnąć. Potrzebowanie na strychu. No kurde, jakbym miał kiszone, to bym leciał, nie? Ale w tym sezonie to się zmieni, kurde, panie. To się ogarnie, dobra. My sobie wyłączamy. Jakie to jest zapotrzebowanie, proszę mi powiedzieć. Cena na soję niestety spadła. I to bardzo. Jak soję tak za mniej więcej 3200 chciałem sprzedawać. Była taka cena, ale niestety jest bardzo spadkowa. Rzepak sprzedawany był za... Już sobie patrzę, to ściągi 2,5 prawie, no więc rzepaku też nie ma fajnej ceny. Co my tu mamy? Owies na razie sobie... O, owies nawet mam, widzicie. Stawimy sobie. No dobra, to będziemy czekać z tą soją. Okej, także od razu przejdźmy sobie do naszego New Hollanda. Najpierw przejdziemy oczywiście sobie jeszcze do zwierząt. Niestety nie mam żadnej pszenicy i jęczmienia, o czym mówiłem już w poprzednim odcinku. Ani nie mam w silosie, ani nie mają kury, więc muszę coś ogarnąć na szybko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Woda, słoma. Dobra, to najpierw zaczniemy od słomy, później pojedziemy sobie z wodą. No i siano. Chyba kupię. Chyba kupię. Aha, pytanie jeszcze na przykład cena za jajka, bo bym chciał sprzedać, bo mi troszeczkę przeszkadzają.
Nie ma ceny. 50, no 5,5 było fajnie, nie? Jak mi się wydaje. Tu cena rośnie, więc może coś z tego wyjdzie. Dobra. Na razie zostawiamy. Aha, czekajcie, bo ja tu mam palety, więc na razie sobie odpuścimy. Aha, słomę widzę, że tutaj jest, dobra. To sobie zrzucimy. O, ups, nie tak. Dobra, ja troszeczkę sobie ściszę te dźwięki. O, albo tak zrobię, dobra. Mam nadzieję, że audio jest ok i wszystko w porządku. W ogóle trzeci odcinek z farminga w tym tygodniu, fajnie lecimy. Może w piątek się uda też farming, a jak nie, no to w rekweścik wleci. Rafta w tym tygodniu nie będzie. Nie wiem, co z następnym tygodniem, bo będzie ogień w następnym tygodniu. Nie wiem, czy w ogóle coś mi się uda nagrać. Sorry, coś mi w nosie swędzi. Trawy kosiłem i wiecie, jak to jest niestety. Nie, nie tak. Y. Kurde, teraz nie widać, bo przez te shadery nie widać, co ja klikam. Nie, czekajcie, czy jestem jakiś upośledzony i coś nie robię źle? Kurde, ja gadałem na farminga, no przecież G się klika, co za pajac. Ty. Masakra. O, tak lepiej nie robić. Dobra, ej. Gituba, masakra, ja nie wiem, co się odwala ze mną ostatnio. Ostatni, myślę, sezon tego New Hollanda zobaczymy. Czy w tym sezonie go nie wymienię i nie kupię jakiegoś innego ciągnika. No fajnie by było, bo on tak naprawdę tylko do obrządków tutaj się nadaje, do niczego więcej. Niestety nie nadaje się. Wiem, że tutaj mam widły do bel, ale to sobie na razie odpuścimy. Dobrze, one się przydadzą teraz na ten sezon. Teraz sobie tutaj nabijemy. Bez problemu. No, mogłem grać dzisiaj na padzie, ale też na kierownicy nie jest tak źle. Teraz tu stanowisko naprawdę mam igiełka, żeby nawet... Tak miało być, tak miało być, byczku. Mówię, że igiełka, a takie rzeczy odwalam. No te kwiatki tu troszeczkę mają za dużą kolizję, będę musiał to kiedyś ogarnąć. No ogarniemy jakoś tam, myślę, tak mi się wydaje. Zobaczymy. FPS-y no nawet nie jest aż tak źle, także nawet całkiem fajne powinno być teraz. Fajnie powinien udać się ten odcinek, a mogłem od razu wywalić. Dobra, to przywiozłem sobie. Na pewno tej słomy będzie trzeba więcej, pewnie tak zgaduję. No, ale u mnie obrządki tak często nie są. No nie wiem co z tymi świniami, ale widzę, że w tym sezonie nie ma szansy. Sprzedam tą troszeczkę jednak, jakoś to tak obliczyłem. Ogólnie ceny kasy mi powinno wystarczyć. O, zaciągamy, panie, jak to poszło. Tego było i nie ma. Dobra, czekajcie. O kurde. Ale czekajcie, bo tu chyba mało było.
Coś mi się tak wydaje. Chyba mało było. Dobra. W ogóle no chciałbym dla was kiedyś nagrać po sąsiedzku, ale to się chyba jednak nie uda. Nie wiem. Nie ma szansy, a zrobiliśmy świetną robotę, co też mogliście zobaczyć na przykład na odcinku z Farm Builda. Ale ja odwalam lipę teraz. Masakra. Chcę szybko zrobić, wiecie, szybko zrobić i to potem jest jak jest. Zawsze to tak wygląda na odcinku. No chociaż trochę im wrzucić tej słomy. A resztę sobie, ja myślę, że sobie ten pszenicę i tak poogarniam już poza odcinkiem, bo teraz jakbym to miał jeszcze ładować, to widzicie. Nie, to trzeba w spokoju i w skupieniu robić. Na odcinku to tak trochę ciężko moim zdaniem. Dobra, skupienie. Wywalamy. Niestety te belki też mają taką do dupy kolizję. Ja z tej strony też mogę zapinać? Mogę. No i klasa, panie. Mogę wywalić normalnie. Kozak, kozak. Elegancko to wygląda. O i cyk, zdjątko zrobione. Dobra. No nie, no teraz to dużo więcej jest tej. Zobaczmy jeszcze raz. No, jeszcze jedna belka, jeszcze jedną belkę mogę przywieźć spokojnie. A może nie będzie trzeba nawet. Kurde, po jednej belce, no te belek to akurat ja zrobiłem to w pierwszym sezonie, te belki. I do tej pory są. A właśnie, chciałem właśnie o tym porozmawiać a propos sezonu. Starczyło. No i easy. Chciałem właśnie pogadać o tym, że w ostatni odcinek był 50., czego nie zauważyłem. Dzisiaj mamy 51. odcinek z serii Od zera do biznesmena, więc można by nawet szampana otwierać, że tak powiem. Nie. No można by szampana otwierać, wiadomo. Okej, mamy ogarnięte. I sprawdziłem sobie tak dla ciekawości, ile było odcinków, na przykład w farmingu 7, ile było odcinków z farminga 17. I z tego co teraz, żeby was nie skłamać, około 25, może to nawet jeszcze na szybkości sprawdzę. Nie to. Sprawdzę to na szybkości, ile było. Było dokładnie 24 odcinki, więc jesteśmy ponad połowę tego. A tak naprawdę no... Ogólnie bardzo fajnie mi się gra na tej serii. I w porównaniu też do 17, gdzie tam nie zaczynałem od zera. No ale jest zdecydowanie zbyt powolny rozwój. Aha, i ty, może nawet po wodę nie będę musiał lecieć. Prawdopodobnie nie będę musiał.
No nie, nie będę musiał po wodę lecieć. <laughs> To ja po... No spokojnie tutaj, panie, poogarniane wszystko. Dobra. Ty, to co mi zostało tak naprawdę do ogarnięcia tutaj? Siano. Pytanie, co z tą ceną jest za jajka? Czy to coś urosło? Zatrzymało się? No aż tak bardzo mi nie zależy na tych jajkach. Nie wiem w sumie za ile ja sprzedawałem ostatnio. Musiałem sobie spojrzeć na odcinku, fajnie by to było. Soja tak bardzo słabo, rzepak rośnie. Może się uda sprzedać. To jeszcze wiecie, no to jest aż 7 ton tylko? Ja sprzedałem. Myślałem, że 10 jest. To ja to chyba wywiozłem. Ty, coś tutaj mi się nie podoba. A nie, czekajcie, to nie, tak, to jest rzepak. To jest owies. A to ja źle wtedy patrzyłem chyba. Dobra, nieważne. No kurde, bo wiecie, bo się zastanawiam, czy by nie pojechać. Ile mam minut odcinka? 2:10 dopiero. Mogłem przywieźć trochę ogólnie tego siana. Może tak zrobimy, bo kurom to tam chyba ogarnę sobie poza odcinkiem. Na spokojnie, to one tam przeżyją. A, kurom się ogarnie poza odcinkiem. Ale... No tutaj te konie chciałbym chociaż skończyć do końca. Więc może pojedźmy sobie z tą lawetą. Wiem, że wziąłem widły do palet, ale nie mam innych. Znaczy, no mam niby tam te widły takie, ale nie chciałem się już tego zestawu rozpinać, a widłami do palet też się da. Patrz, jak tu ładnie można wycofać na kierownicy. Kozak, kozak, na kierownicy jest kozak. No, a teraz możemy w końcu z freetraczka pokorzystać. No i wracając jeszcze troszeczkę do tego farminga 17. No tam bardzo fajnie mi się grało. To był pierwsza gra, w którą zacząłem grać na tym kanale. Sentyment jest, ale powiem wam szczerze tak, zostało jeszcze mniej więcej z 10 odcinków może tej serii. Tak mi się wydaje, no może trochę więcej. No i to będzie niestety koniec farminga. Tak naprawdę, no brzydko mówiąc, nie za gówno zrobiłem, nie za dużo zrobiłem w tej serii, bo zdecydowanie dużo lepiej można było pograć, ale też samemu jest ciężko. No i gdybym ja nie nagrywał tylko wakacje, to spoko. I się zastanawiam, bo ta seria jest naprawdę moim zdaniem świetna i ma potencjał. Nie wiem kiedy wyjdzie nowy farming, ale pewnie przed wakacjami następnymi wyjdzie. Gdyby nie wyszedł, to ja dalej tu gram, kurde, ale gdy wyjdzie, no pewnie pójdę na nowego farminga, chociaż bardzo chciałbym tu pograć, więc może jeszcze przez chwilę będziemy grali tu na tej serii, nie wiem, zobaczymy jak to wszystko się w czasie ułoży. Bo ja bym wolał ogólnie, no zdecydowanie bardziej opłacałoby się grać nowego farminga, bo nikt potem starego nie ogląda. No ale wiecie jak to jest. Wiecie, belki, kiszonki, dobra. Siano. 3, siano. Dobra, jak już jestem, to 4.
Okej. Czy ja to będę w stanie załadować? Podjedźmy sobie. No, mam nadzieję, że się uda tak powolutku. Na kierownicę powinno się udać. Dobra. Byle jakiegoś laga nie złapię. Ale chyba powinienem jakoś to ogarnąć. Ja w ogóle farminga tak też nie lubię nagrywać bardzo dużo, ze względu na to, że nie mam za bardzo o czym opowiadać. Chociaż ostatnio zauważyłem, że naprawdę świetnie idzie mi gadanie o niczym ostatnio. Nie, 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 nie. <laughs> No i się skończyło. No zajebiście po prostu. Serio? Czyli po jednej ładujemy. No to... Nie no, ultra mega. Miałem 4 ładować, obciążnik mogłem wziąć. Mogłem wziąć obciążnik. Ale stwierdziłem, że tam na te parę belek to wystarczy. No i jednak kurna nie wystarczyło. Nie wystarczyło, dobra. Nie no, jakoś ogarniemy. Ja nie ogarnę, kurde panie. Spokojnie ogarnę. No będziemy wymieniać, myślę, tego New Hollanda na Claasa, żeby troszeczkę jednak tych... Bo ja kupiłem ogólnie dwa dodatki do farminga z myślą, że kurde, będę grał. Chciałem wziąć kogoś na tą serię, no i pierwszym problemem był taki, że nikt nie miał ze znajomych oczywiście dodatków, no i to już mnie no jakby troszeczkę zablokowało i nie znowu pomysł, że będę grał z kimś na tej serii, by ogólnie grałoby się wtedy szybciej. Przepadł. Wiem, że zapotrzebowanie, zaraz zobaczymy na co. Pomysł przepadł, no i tak się to... No i przez to gram na razie sam, bo miałem w planach chyba z 3 osoby, no ale nikt nie ma dodatku Claasa ani Andersona. Jednak, no wiecie, kupiłem za stówę chyba po prawie każdy kosztował. No więc stwierdziłem, że nie mogę w żadnej serii nie wykorzystać tego, no i już w następnym odcinku myślę, że... No nie, w następnym odcinku jeszcze nie, w następnym odcinku robimy sobie siewy. No ale już za 2 odcinki może ta trawa będziemy robić, bo nie wiem jak to będzie. Ile będziemy robić sezonów tej trawy. Znaczy sezonów, ile uda się w jednym sezonie, o, zrobić pokosów, o tak to miałem powiedzieć, 3, 2, 3, 1. To zależy jak ja będę przewijał czas, bo gdybym zasiał na przykład trawę, zanim zacznę siać zboża i wiecie, i przewinął już na przykład 2 dni, że ona by urosła i zaczął dopiero potem ogarniać inne siewy zbóż, to spokojnie by się to udało. Wiecie o co mi chodzi, nie? Udałoby się to, bo ona by urosła na przykład jak rzepak byłby już w drugiej fazie.
Do przodu, typie. Jak rzepak byłby w drugiej fazie, to powiedzmy, że ta trawa zaczęłaby rosnąć. No, zapinamy to, bo to jest jakaś tragedia. No i wtedy może by było tak, że na żniwa byłby już drugi pokos tej trawy. Trzeba by to dobrze i logicznie opracować. Możecie dać znać, ile dni rośnie w ogóle trawa na szybkim rośnięciu, powiedzmy. Bo, nie no, jeden dzień to chyba było... O kurde, jakie zapotrzebowanie, zobaczmy. O kurde, nie. <laughs> Pojadę z tym. No, to mi akurat nie jest potrzebna trzcina cukrowa. Ale też fajne zapotrzebowanie. Ale ja ten rzepak pojadę sprzedać, kurde, gdzie to jest port północno-zachodni? Już nie na tym odcinku, ale poza odcinkiem ja sobie go pojadę sprzedać. Co się będę? Fajne, co się będę, nie? Wiem, że mam tylko 7 ton, ale to i tak jest dosyć dużo, bo to będzie 7 razy 3 21 tysięcy, kurde, kozak, kozak. To mi się podoba. Ogarniemy jakoś. Dobra, lecimy sobie jeszcze teraz. No i myślę, że zaraz pójdziemy sobie ogarnąć tamte. No, nie będę teraz sprzedawał, bo bym jechał z 5 minut w dwie strony. To jest port północno-zachodni, to jest chyba... No, do góry właśnie, no to nie ma sensu. Dobra, skręcę tutaj, żeby za audicą nie jechać. Właśnie nie wiem w ogóle nic, kiedy będzie nowy farming, szkoda. Kombajn jeszcze nie ogarnięty, w ogóle to też zrobię, ale to już nie na tym odcinku. Masakra jakaś jest. Nie wiem, kiedy ten farming wyjdzie, jak to wszystko się rozwinie sytuacja. Może być ciekawie. Dobra, jak to u zwierząt wygląda. Spokojnie, jeszcze te dwie belki. No i proszę bardzo. Cię dobrze, że wziąłem te dwie belki, ty. Bo wyszło w sumie na to, że jest jeszcze za mało. Jeszcze jedna belka by weszła, ale dobra, to już sobie poradzę ten sezon, myślę. Następny sezon już na pewno nie będziemy belek kupować, tylko sobie zrobimy. Wiadomo. Dobra, co ten typ tu odwala? Kuźwa, co jest, ty? Czemu on robi tylko... Ty posrało typa jakoś na łeb. Mi tam wracaj na tamtą połowę, a nie. Co jest? To jakiś Adidasa ty robi, kurde. Co to my jesteśmy jakimś ambasadorem Adidasa, że ty robisz tu paseczki? Ziomuś, ty sobie jajca robisz chyba, tak? Żartujesz sobie ze mnie? A, bo on tutaj przejechał i od razu <laughs> myślał, że kurde, że co? Co sobie myślałeś? Cwaniak jeden skubany. Dobra. Bierzemy sobie Johnny'ego. Oczywiście odpinamy sobie tą. I lecimy sobie na pole. Mogłem przemalować, ale no szybko. Musimy po prostu sobie jeszcze te miejsca gdzie nie jest stworzone pole. Musimy stworzyć sobie pole, więc przejechać. No i mam nadzieję, że to się jeszcze uda w te no 10 minut maksymalnie zrobimy sobie, bo może uda się jutro, nie no, na jutro chyba też dostaniecie odcinek z farminga, wtedy zrobimy sobie już siewy na tym polu, bo ogólnie nowe pola, ale tak za dużo nie porobiłem, bo w poprzednim odcinku 3 przejazdy, teraz też za dużo nie porobię. No. No właśnie, pytanie jeszcze, czy znika orka, bo to mnie zastanawia. Chyba czekajcie, zobacz. Znika orka, bardzo dobrze. Wapno, widzicie, wapno sobie akcję zrobimy. To nie, to w następnym odcinku jeszcze siewów nie porobimy, bo my musimy jeszcze jedno pole przygotować sobie pod słonecznik. Bo resztę już wlecimy uprawą siewną, ja chyba ten siewnik sprzedam mały, bo już tak nie wiem, czy będę go używał. Jeszcze się namyślę, zobaczymy, bo chciałbym kupić ten ciągnik, ale czy to będzie sens w ogóle go kupować teraz? Nie wiem, no ja bym chciał w te świnie pójść, muszę to wszystko przemyśleć, bo stawię te świnarnie tak z dupy bez przebudowy gospy to średnio, ale z drugiej strony patrząc, no nie mam hajsu, żeby sobie ten jeszcze gospę budować, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Dobra. O, no i tu 17 na godzinę, elegancko. No nie mam tyle pieniędzy, muszę jeszcze to wszystko przekalkulować, ile mi wyjdzie. Nie wiem, bo ogólnie będę chciał robić w rękaw ten kiszonkę troszeczkę inaczej niż na przykład owijać na polu. Będę zwoził trawę i owijał w rękaw. Fajna akcja właśnie, dlatego chcę wykorzystać do tego potem ten DLC chciałbym do tego wykorzystać. No zobaczycie, nie chcę wam tu też za dużo mówić, zobaczymy, sam nie wiem, jak to wyjdzie w ogóle. Pewno akcja będzie fajna, troszeczkę sezon się znowu przedłuży na pewno. W związku z tym, że no będę musiał jednak pozbierać te wszystkie belki, to ogarnąć. Ale spoko. Myślę, że fajnie. Myślę, że będzie fajnie. No, spróbujemy troszeczkę z zewnątrz polatać, skoro mamy free trucka. To powinniśmy sobie elegancko dać radę. W końcu można by go wykorzystać. W ogóle mało gram farminga, bo ja jeszcze cały czas lecę na oryginalnej baterii z free trucka. Więc no, <laughs> możecie sobie wyobrazić, nie? Jak to wygląda. Sytuacja. A free trucka mam chyba od świąt. Tylko nie wiem których teraz. Chyba Bożego Narodzenia, tak mi się wydaje. Patrz, jak to idzie. Kurde, panie, klasa, klasa. A to John Deere. <laughs> Taki suchareczek. Dobra. Lecimy sobie. Jeżeli chodzi o farminga nowego, nic nie wiadomo. Jeżeli chodzi o tego farminga, to czekamy na nowe DLC. Ja go nie kupię, no z wiadomych przyczyn. Są fajne maszyny, ale po prostu nie będę miał gdzie go wykorzystać, niestety. Bardzo ubolewam nad tym, że znowu kolejny farming będzie troszeczkę potencjał zmarnowany, że nie zrobię wszystkiego, co bym chciał. Można powiedzieć, że zrobię 1/4 może z tego wszystkiego, co bym chciał, no ale to nie będzie połowa. No co prawda już mam konkretny ciągnik tego John Deere'a, no ale wiecie, nie mam żadnych zwierząt, które dawałyby obornik.
Kurde, fajnie by było, chociaż te krów to ja nie ogarnę, ale... Nie wiem, też takie pytanie, jak ja już robię kiszonkę, to do krów już dużo mi nie będzie brakowało ogólnie. Fermenter i to tyle. Znaczy paszowóz, o tak miałem powiedzieć. No nie wiem, może lepiej pójść w krowy. Chociaż, no bo w farmingu 17 też na początku poszedłem w świnie, a dopiero później w krowy i w tych krów też tak dużo nie było, chociaż tam już to dosyć fajnie sobie radziliśmy z tematem. Ale tam to w ogóle zupełnie inna ekonomia była, tam opłacało się w ogóle krowy ogarniać, dlatego że mogliśmy sobie robić coś w tym stylu, że przewijamy sobie, powiedzmy, robimy tak od 7, powiedzmy do 22, 3, później wracamy sobie oczywiście komendami tutaj wiadomo w tej całej konsoli, do 7 rano, przewijamy kilka dni, zboża nam nie rosną, nic nie rośnie, mleko gdzieś tam się pojawia w tle, no a dlaczego ty nie pracujesz, typie? Co jest? Aha, bo on jedzie znowu. Dlaczego on znowu jedzie po tym, co już jechał? Pitole, nie rozumiem tego. Co za debil. Nieważne. Straciłem wątek. No i tam możecie sobie przewijać ten czas. I później na przykład po 4 przewinięciach, powiedzmy, że tego mleka się zrobi 100 tysięcy i sprzedaje się, ono sprzedawało się o 12 za potężne pieniądze, więc tam można było z jednego dnia po 200 tysięcy wyciągać. Teraz tak się nie da, no bo teraz samemu mleko się odwozi, więc trzeba pilnować cen. Oczywiście można to mleko gromadzić też. No a to inaczej troszeczkę wygląda, nie? Mimo wszystko. No tak to już też się mleko opłaca ogólnie, ale roboty jest mnóstwo. Jak ja bym sam miał robić krowy, to od razu bym poszedł w jakieś nowoczesne fermentery, żeby nie samemu sypać, tylko taki mikser sobie postawić gdzieś, wiecie, o co mi chodzi, no bo to jest niemożliwe, żeby to tak ogarnąć sobie, jak to się myśli. Nie ma szans. Tak tego nie ogarniemy. Dobra, już widzę, że będę musiał poza odcinkiem trochę pograć, żeby te pole jakoś przygotować, no bo to inaczej to ja tego nie widzę. Dobra, tu sobie wjedziemy już. Dobra. Ale John Deere jest piękny. W ogóle mam nadzieję, że te shadery wam się podobają, tak te ustawienia. Fajnie to wygląda. Jak w nocy. Właśnie, bo w ogóle miałem wam jeszcze pokazać, jak wygląda te pole, zanim się znowu ciemno zrobi. Już się w sumie zrobiło. No to tu macie taką górkę. Wiadomo. Tutaj troszeczkę tą górkę zmniejszyłem, bo ona była gdzieś dotąd mniej więcej. No więc tutaj przeleciałem. Nie robiłem tutaj, no bo trawę i tak będę mógł sobie okosić, a pole tutaj wywijać, musiałbym ten teren wyrównać. Ten teren można by było w ogóle wyrównać tu, aż dotąd, ale to jest, myślę, z przynajmniej 100 tysięcy na wyrównywaniu terenu, więc dosyć dużo. No a tu już resztę widzieliście, okej, dobra. Wracamy sobie jeszcze na chwilę.
Odpalimy sobie światełka i jeszcze przez chwilkę porobimy, bo chciałbym jak najwięcej skończyć na tym odcinku. I tak mi się za dużo nie uda ogarnąć. No, ale powiedzmy. Ale teraz dobrze pojechał. Co za typ. Niestety to pole będzie brzydkie dosyć, bo tutaj po orce, tam po głęboszowaniu. Ogólnie, jeżeli chodzi o głęboszowanie, to tekstura farmingu jest zła, nie powinno to tak wyglądać, bo tekstura jest kultywatora, a on zdecydowanie robiłby coś w stylu pługu, chociaż nie do końca, bo pług tak sobie zagarnia tą ziemię, a głębosz jedzie jakby w to do przodu, więc on by tak na boki rozrzucał. No ale zdecydowanie na pewno nie wygląda to jak tekstura kultywatora. To jest, jestem 100% przekonany, że tak nie jest. Dobra, czy tutaj mam ogólnie ogarnięte te pole? Z tego co wiem. Więc zostanie mi tylko tak naprawdę ta strona. Okej, to mi ten cypelek zostanie, no i na tym cypelku sobie chyba skończymy. Jeszcze mogę w górę pojechać, żeby ten wariat coś tu nie odpitalał. Mi to mogę jeszcze ten pasek zrobić i wtedy będziemy sobie kończyć. Patrz, tu ogólnie można nawet tak robić. Także no ogólnie ta maszyna nie jest zbyt realistyczna, ale no. Da się elegancko. Panie, patrz jak ja mu tu pod górkę 12 na godzinę przypitoli. Dobra, jedź, jedź. Dobra, ja się nie chcę z tą kłócić, okej? Ziomuś, jedź. Jedziesz, typie. Dawaj, opuszczaj. Dobra, pojechał. Nie no, case to było świetny też zakup na sam początek. Ogólnie maszyny na początek miałem bardzo przemyślane. Potrafiłem wszystko zrobić. Oczywiście to schodził czas, no ale i tak wiecie, o co chodzi. Kurde, nocy fajnie to oświetlone. Trochę mało tego światła. Właśnie brakuje mi na przykład, żeby sobie można było lampkę zapalić w środku, nie? No bo wiecie, bo w rzeczywistości może i też to nie przeszkadzałoby, bo tu wszystko oświetlone. No ale na filmach to potem źle wygląda. Więc jakby była taka lampka, no jak wiecie, w samochodach też gdzieś do góry możecie się zaświecić. Nie powinno się jeździć z lampką, ale można sobie ją zaświecić, nie? No i to by było fajna sprawa. Okej, dobra. Zostanie mi tutaj do zrobienia. No ale my tym przemiłym akcentem będziemy sobie kończyć oczywiście ten odcinek. Mam nadzieję, że taki piękny John Deere. O kurde. No za taki widok musicie zostawić łapeczkę w górę. No a jeżeli podoba wam się kontencik na tym kanale i chcecie mnie oglądać częściej, nie omijać odcinków, no to oczywiście standardowo dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeżeli chcecie być już tak stricte na bieżąco, to w linku do tego filmu macie na przykład link do mojego fanpage'a na Facebooku, gdzie zawsze wrzucam info, że pojawił się nowy odcinek. No i możecie też wpaść na mojego Instagrama, bo tam sobie gromadzę społeczność, też macie link w opisie.
A co ciekawe, w opisie również znajduje się link do mojego drugiego kanału. Nie powiem wam, co na nim robię, zajrzyjcie sobie i ocencie. A w tym momencie to by było wszystko, także jeżeli ten odcinek wam się spodobał, no to dajcie, wiadomo, łapeczkę w górę, no i trzymajcie się do następnego. Cześć!